W dzisiejszym materiale sprawdzimy, co Polacy wiedzą na temat zdrowia.
Zazwyczaj się pytamy rozmówcy o wiek, bo to jest bardzo ważne.
Na ile wyglądam?
Operator numer dwa, na ile wygląda?
trzydzieści. dwadzieścia trzy.
Dobra, na razie trzymaj się. <laughs> Nie no, żartuję, mordo.
Zadamy proste pytania.
Najważniejszy aspekt zdrowia to jak jest teraz widz za kamerą i on nie robi ze sobą totalnie nic. Jest taki, no taki typowy leń. Jaki pierwszy krok ma postawić?
Zadzwonić do mnie <laughs> i mówić się
Dobra reklama, ej.
A na koniec pojedziemy na Dni Miasta Wodzisławia, gdzie na podobne pytania odpowiedzą znane osoby.
To będzie głupie, ale żyjemy na latającym kamieniu i jakie to ma znaczenie, że ja się stresuję dziś?
O, mocno. Kamera numer jeden jesteś?
Jestem.
Kamera numer dwa jest? Kamera numer trzy? Kurwa, nie mamy łączności, helikopter, ej, ej, odbiór NASA, NASA, NASA!
Przepytaliśmy parę osób na ulicy z różnych grup wiekowych. Zacznijmy od tego, który aspekt zdrowia jest najważniejszy według przepytanych osób.
Ja myślę, że ogólnie zdrowie psychiczne i fizyczne raczej idą równolegle, nie? Bo jeżeli głowa nie domaga, no to ciało też zacznie i w drugą stronę, jeżeli czujemy się gdzieś tam fizycznie słabi, no to też na naszą głowę będzie to oddziaływać, nie?
Mhm. Okej. Wiem, że to niekulturalne, ale muszę zapytać o wiek.
Po trzydziestce.
Po trzydziestce, dobra. Pani jeszcze młodziutka jest.
No.
Tutaj mamy czterdzieści.
Tak? No też młodo wygląda.
No, no nie, nie wydaje mi się. Operator numer jeden wygląda co najmniej na czterdzieści siedem. <laughs> Żartuję. Najważniejszy aspekt zdrowia według pani?
Najważniejszy, no to tak holistycznie o siebie zadbać i tak dalej.
Mhm. Okej.
Nie tylko pod względem tego, co jemy według mnie, natomiast też emocje, y, psychika i tak dalej, dbanie o taki cały swój dobrostan.
Mhm.
Więc to jest nie tylko według mnie jakaś suplementacja, jedzenie, ale też podo- przede wszystkim po prostu dbanie tak całościowo.
Okej. Okej, okej. Jaki jest najważniejszy aspekt zdrowia?
Samopoczucie.
Samopoczucie, czyli jak się czujemy. Czyli mamy teraz widza za kamerą, ogląda nas, nie robi totalnie nic ze sobą. Jaki pierwszy krok ma, ma postawić, żeby zacząć o siebie dbać?
Bierzemy go na spacer na początku, potem może jakaś siłownia, o restauracji zdrowej, pokazujemy jak jeść.
Jeszcze coś byś mu pokazał?
Nie.
Okej. Gdyby teraz był widz przed kamerą, totalnie nie robi nic z sobą. Od czego powinien zacząć?
Przede wszystkim od y, dobrej diety.
Dobra dieta, jedzenia.
Dobra dieta, jedzenie. Następnie no, w miarę możliwości dużo ruchu. Sen ma ogromne znaczenie. No i wiadomo, żeby życie było bez stresu.
Świadomy człowiek, nie?
Tak, tak, wiem, bo sam przez to przechodzę, także
Miło, mi, mi, miło to słuchać. A wiek, że jeśli mogę pana zapytać?
aż czterdzieści dziewięć lat.
czterdzieści dziewięć, no to pan wygląda na jakieś takie czterdzieści. Dobrze się pan trzyma.
Dziękuję, wy również dobrze.
Najpierw muszę zapytać o wiek.
trzydzieści dziewięć.
trzydzieści dziewięć?
trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem, nie wyglądacie, wyglądacie jakby rówieśnicy e, nasi. Dobrze się trzymacie.
A to wy nie macie trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem?
Jak ja, mam, ja, mam, ja mam dziewiętnaście.
Żartuję.
Nie no, żartuję. <laughs> Ja mam trzydzieści prawie, dziewięćdziesiąt dziewięć. Jaki jest najważniejszy as- aspekt zdrowia?
Ruch.
Od, ruch fizyczny.
I odżywianie.
I odżywianie. No i to jest para, nie? Ruch fizyczny, odżywianie. Jeszcze coś dodamy?
Dobry trening mentalny.
Me, y, czyli y, medytacja?
Mental. A dobrze trafiłeś, bo ja jestem trenerem, właścicielem studia treningu.
Okej, okej. Czyli, czyli medytacja, czy bardziej jakaś joga, czy bardziej w ogóle
Nie, raczej praca nad y, przekonaniami, nad umysłem, swoimi tak, nawykami i tak dalej.
praca nad głową? To jak jest teraz widz za kamerą I on nie robi ze sobą totalnie nic, jest taki, no taki typowy leń. Wstawaj, zrób coś. Jaki pierwszy krok masz postawić?
Zadzwonić do mnie <laughs> i umówić się na, na, na darmową konsultację się umówić.
<laughs> Dobra reklama, ej, dobra reklama, dobra reklama, dobra, dobra reklama.
<laughs> I tam jeszcze.
Faktycznie jest osoba, no nie wiem, teraz mieszka powiedzmy w Londynie. Nie ma zbyt dużo znajomych, jest po prostu praca, dom, praca, dom.
Okej.
Który, gdzie, gdzie szukamy tego pierwszego kroku?
Przede wszystkim ten ruch gdzieś wprowadzić i świadome odżywianie, tak.
Mhm.
Świadome podejście do ciała przede wszystkim, a jeżeli sami nie jesteśmy w stanie, bo nie jesteśmy na tyle ogarnięci, to faktycznie specjalista dobry, znalezienie dobrego specjalisty, trenera, który gdzieś tam jakąś strategię przeprowadzi.
Okej. Poprowadzi tą osobę.
Tak, dokładnie.
Okej. trzynaście lat dziewczyna ma, zobaczymy, co nam powie.
Tak.
To aż jestem ciekaw. Najważniejszy aspekt zdrowia.
Uważam, że uprawianie sportu, y, chodzę na siłownię i koszykówka.
Okej. Ktoś zaszczepił, czy sama od siebie?
Y, sama od siebie.
Sama od siebie, czyli rodzice na przykład nie, na, nie kładli nacisku na żadne z tych rzeczy.
Tak. Nie, sama, sama chciałam, tak.
Sama po prostu lubisz. Ktoś, kto nic totalnie nie robi, jaki pierwszy krok powinien postawić?
Mhm. Wydaje mi się, że najpierw zacząć jakiegokolwiek wysiłku, jakieś e, nawet spacery, tu już nie chodzi o siłownię.
Aktywność. Mhm. Dzięki wielkie, dzięki serdecznie dziewczyny.
Dziękujemy.
Dobra, dajcie lajka.
<laughs> Dajcie lajki.
Dobra, dzięki wielkie. Fajnie by było zapytać ludzi z innej klasy społecznej.
Ty, a dzisiaj są dni Wodzisławia, więc może byśmy zrobili wywiady z ludźmi ze sceny.
Możemy, możemy, nie ma problemu.
Ale wiesz, że do tego potrzeba jakąś specjalną vipowską wejściówkę albo coś.
Mordo, ja mam koneksję, media, ja znam prezydenta. Także załatwione, idziemy na Wodzisławia zapytać ludzi, zobaczymy, co odpowiedzą. Ciekawe, czy będą się różnić od tych wszystkich ludzi z Rybnika. Że udało mi się złapać chłopaków, chłopaki zajebisty koncert. Naprawdę, widać, że, widać, że chłopaki się jarają wami.
Dzięki bardzo.
Słuchajcie chłopaki, jak wam zadam pytanie odnośnie zdrowia, co wam przychodzi na myśl?
Wydaje mi się, że zdrowy cykl życia, typu wiesz, spać długo, wystarczająco spać, jeść zdrowe, zdrowe jedzenie, w miarę zdrowo się odżywiać, wiadomo, trzeba znaleźć balans jakiś, ale zdrowo się odżywiać, no i jakaś aktywność fizyczna.
Okej. Mamy spanie. Tak jest. Okej.
I wydaje mi się, że ruch,
Ruch, ruch, siłownia, bieganie, pływanie, czy chociażby zwykła jazda na rowerze albo
jakiś trening, nie?
Okej, mamy to. Jaki jest najważniejszy aspekt zdrowia? Psychicznego i fizycznego?
rzecz, która zawsze trzymała mnie na ziemi i pozwalała mi jakoś wyrzucić swoje emocje, przez co było mi lżej na głowie, to była właśnie muzyka.
Okej.
Prze- tak. Mogłem, czułem się swobodnie, czułem, że mogę przed mikrofonem powiedzieć więcej niż komukolwiek na żywo. To mi dużo pomogło. Oczyszczałem tak swoją głowę i dalej to robię, więc myślę, że jeśli chodzi o zdrowie psychiczne, to jest to moja...
Te, też mi się tak wydaje, że przede wszystkim muzyka to jest jedna część tego, a druga rzecz to są bliscy ludzie. Czasem trzeba po prostu, wiesz, wyłączyć neta, wyłączyć telefon, odciąć się od tego wszystkiego, spotkać się z ojcem, spotkać się z ziomalem, spotkać się z babcią, porozmawiać, uspokoić się trochę, wiesz, odetchnąć trochę od tego całego
Wszystko. Tak jest.
Tym
syfu, który się teraz dzieje.
To mamy tutaj tancerkę Viki Gabor, świeżo po występie.
bardziej właśnie
Jak ty sobie radzisz ze stresem?
Ogólnie nie stresuję się za bardzo, bo wiem, że to będzie głupie, ale żyjemy na latającym kamieniu i jakie to ma znaczenie, że ja się stresuję dziś. Za dwadzieścia lat nie będę w ogóle pamiętać tej sytuacji, więc zawsze sobie mówię, że to jest wszystko bez znaczenia.
No chyba mamy podobne myślenie, bo ja powiedziałem, że kogo to interesuje, za pięćdziesiąt lat i tak będę w ziemi.
Dosłownie. Ja jestem na y, scenie tanecznej, powiedzmy od szóstego roku życia, zawsze były zawody czy nie, więc ja już z tym dorastałam i czuję się mega naturalnie.
Okej.
Aczkolwiek mój pierwszy koncert z Wiki był bardzo stresujący, Ja sobie radzę tak, że po prostu mówię o tym na głos, nie gromadzę nigdy swoich emocji i dzielę się z nimi wszystkimi dookoła i to jest chyba dla mnie takim kluczem.
Mhm. Okej. To ostatnie pytanie już pokrótce. Najważniejszy aspekt zdrowia według ciebie. Co byś mogła polecić osobie, która nas ogląda, żeby zadbała o to, a to da mu tak jakby możliwość do zaczęcia dbania o siebie?
Dla mnie w dbaniu o siebie priorytetem jest y, zdrowe jedzenie przede wszystkim.
Zdrowie jedzenie.
Ja jednak lubię sobie też źle pojeść, ale dla mnie w życiu balans jest najważniejszy.
Okej.
Nie skupiam się na samym liściu sałaty, tylko skupiam się na tym, żeby były i witaminy, i przyjemności. Kocham cukier niestety i to jest moja pięta Achillesa. Jezu, ja kocham czekoladę, nie?
Okej, okej.
Ciastka, czekolada, that's my shit.
Czyli, czyli bliss point, bliss point, połączenie tłuszczu i cukru. To chyba to jest twoja pięta Achillesa?
Tak, kocham McDonald's.
<laughs> Dobra.
<laughs> Aczkolwiek e, pocho- się wychowałam w domu, gdzie mama bardzo naciskała, żeby było zdrowo.
To wytniemy, to wytniemy. Mhm.
Raz mnie wkręciła, że będą burgery po tańcach. Ja przychodzę, a tam był burger z kaszy kuskus.
Okej.
To był moment, kiedy ja się rozpłakałam nad talerzem, więc y, tak, wiem, jestem nauczona tego, że jedzenie, musi, jest, że jedzenie jest bardzo ważne, okej?
Dobry, dobry burger. Dobry burger. Czyli jedzenie najważniejsze.
Tak.
I ile ty masz lat?
dwadzieścia sześć.
No to chyba sami widzowie widzicie, jak jest. dwadzieścia sześć, ja bym dał z dziewiętnaście.
Tak, dziękuję bardzo.
Naprawdę.
Bardzo mi miło.
Także świetna robota, świetny występ, dzięki za wywiad. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Jesteśmy prosto po koncercie. Ehm, siema, piątka, zajebisty koncert, zajebista robota. Widziałem, że się ludzie, ludzie się świetnie bawili. Ja robię taką sondę, wy macie dużo stresów e, jako, jako osoby, które występują. Musicie sobie jakoś z tym radzić. Masz jakieś techniki, które pomagają ci, że wiesz, wychodzi koncert, ty wychodzisz z dużą energią, ale do tego jeszcze jakoś bierzesz to na klatę, że to cię nie wykańcza. Jak to robisz?
Wiesz co, to jest kwestia chyba podejścia do, do, całej, do całej zabawy, ilości tego zrobienia tych rzeczy i czerpania z tego mm, po prostu przyjemności. Ta adrenalina, która się tak naprawdę pojawia przy koncertach yy, i stres, który jest yy, takim oczywistym faktorem, on się pojawia na pierwszych piosenkach, ale potem już znika, kiedy, kiedy są z nami po prostu ludzie. Sposób radzenia sobie ze stresem jest taki, żeby go przyjąć i przekuć w coś, co, co da power do robienia rzeczy dalej. Po samym koncercie ja preferuję chill out i ten.
Dobra, spoko.
I chill out.
Czyli chill out. Czyli taki tak jakby stres działa tylko przez pierwsze parę minut, to jest tak jakby wejście, troszeczkę jak na boisko piłkarze.
Tak, wjazd.
Wchodzą te pierwsze pięć minut, troszeczkę ogrania, a później już grają swoje.
Tak.
Mniej więcej jak to wygląda.
Tak, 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 mniej więcej. Tak.
A jeżeli teraz jest widz e, przed kamerą, który generalnie też radzi sobie jakoś ze stresem, musi jakoś dealować z tą rzeczywistością, co byś polecił takiej osobie? O co powinien zadbać?
No zadbać przede wszystkim o sen, o wypoczynek. To są najważniejsze rzeczy. Nie chlejcie wody.
Woda, woda, woda.
Woda, woda, woda.
<laughs> Nie chlejcie wody.
Bo...
Nie chlejcie wody.
Nie chlejcie wody, ja rzuciłem alkohol.
Ale my się napijemy.
Nie, nie.
Nie, <laughs> dobra.
Od trzech i pół roku nie piję i uważam, że to była moja najlepsza decyzja w życiu.
Okej, dobra.
I to jest coś, co zmieniło bardzo dużo. Yy, no na pewno to są, to są takie rzeczy, które zmieniają wypoczynek, nastawienie pozytywne i zespół
O, jest jamal.
Bardzo ładne ciuchy.
Jamal.
Był bardzo ładny ciuchy.
Bardzo ładne ciuchy, bo dostałem je od Miodulki.
Przepraszam bardzo, mogę przeszkodzić?
A.
Jamal, pozdrowisz moich widzów?
Bardzo proszę, rasa dobrze. Jesteście z wami, jesteśmy z nami, my jesteśmy z lokowanym, jest cieniu. Kochamy was wszystkich.
Pozytywna energia.
Elo.
Dzięki wielkie.
Pozytywna energia.
Dzięki chłopaki. Dzięki. Dzięki. Dzięki.
Nieważne ile zarabiasz, nieważne z jakiej grupy społecznej jesteś, nieważne co robisz w życiu, wszyscy mają to w chuju. Bardzo ważne jest to, jak o siebie dbasz. Najważniejsze jest to, że to, gdzie ty idziesz, gdzie ty jesteś, gdzie ty byłeś, nie ma totalnie znaczenia. Dbać o siebie będziesz zawsze tak samo. To chcę pokazać ludziom, że wszystkie te rzeczy, które zostały powiedziane na vlogu przez ludzi, pracowników kopalni, dziewczyny ze sceny, chłopaków co rapują, nieważne z jaką osobą dealowałem, zawsze powiedziały to samo. Dbanie o siebie to jest sen, aktywność fizyczna, dobra dieta. I też rzeczy są za darmo, bo i tak wydajesz na jedzenie, więc co ci szkodzi kupić dobrej jakości, odżywcze jedzenie? Sen masz za friko i aktywność fizyczną też masz za darmo. Mordo, więc nie masz wymówki, kurwa. Nie masz wymówki, stary, masz się ruszyć i coś zrobić. Jak chcesz być zdrowy, jak chcesz sobie wziąć tabletkę i liczyć na to, że system ci pomoże, to powodzenia, stary. Na serio. <laughs> Powodzenia w chuj.